Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo gorąco, Mariusz Szczecina z cleverkid kropka p l, a dzisiaj porozmawiamy sobie o palcowaniu. Moi drodzy, czasami pytacie mnie, czy to palcowanie, które wykonujecie, jest dobre i wręcz wysyłacie mi swoje nagrania, żeby, żebym rzucił na to okiem. Bardzo fajnie. Dzisiaj sobie opowiemy troszeczkę o tym właśnie, jak palcować, a właściwie jaka powinna być nasza filozofia palcowania w miarę jak będziemy się rozwijać muzycznie, bo przecież o to nam chodzi, prawda? No to do dzieła. Podzieliłem dzisiejszy nasz wywód na trzy takie poziomy w miarę jak rozwijamy się za pianinem. I na pierwszym poziomie, wtedy kiedy zaczynamy grać, kiedy dopiero uczymy się czytać z nut, wydobywamy nasze pierwsze dźwięki, to to jest poziom, w którym korzystamy z palcowania w nutniku. Często jest tak, że kiedy zaczynamy grać na przykład u prywatnego nauczyciela, czy nawet korzystając z, z kursów internetowych, to pierwsze piosenki są podpisane. Na przykład tutaj, prawda, mamy palcowanie pokazane. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty palec i zgodnie z tą numeracją mamy podpisane nutki, którą nutkę, którym palcem należy nacisnąć. I moglibyśmy to przyrównać do uczenia się czytania w zerówce czy w pierwszej klasie. Składamy literki, budujemy wyrazy, ale jesteśmy tak bardzo sfokusowani, tak mocno skupieni na tym, żeby dobrze przeczytać literkę, że nie wiemy tak naprawdę, o czym był dany rozdział, prawda? Bo go po prostu nie rozumiemy, nie czytamy jeszcze ze zrozumieniem, na razie uczymy się rozszyfrowywać. I to jest dokładnie ten etap. Ten etap jest po to, żeby po pierwsze sprawić, że nasze palce pracują. Każdy z palców, żeby zaczął pracować indywidualnie. Po drugie, żeby nauczyć je poruszania się po klawiaturze. I tutaj za przykład możemy sobie wziąć pod uwagę Były sobie kurki trzy. Zobacz, to jest ta piosenka, którą doskonale znasz, prawda? Czyli zagrajmy to z podkładem. I teraz przeanalizujmy, co my tutaj mamy, prawda? Zaczynamy sobie od pierwszego palcu, palca. Raz, dwa, trzy. I tutaj palcowanie nam nie wiadomo czemu mówi, żeby zagrać tą nutkę piątym palcem, a tą już czwartym, czyli musimy zmienić pozycję na czwarty. Zwróć uwagę, że kiedy grasz właśnie w taki, w taki sposób z nut, to nie zastanawiasz się nad tym, dlaczego należy zmienić palcowanie. I tutaj zachęcam Was bardzo gorąco do chwili refleksji. Dlaczego autor w nutniku Rekomenduje nam zmianę palcowania. I teraz już tutaj możemy zobaczyć, że następny takt to jest dźwięk A, prawda? Gdybyśmy nie zmienili tutaj palcowania, to po prostu brakłoby nam palca, żeby zagrać tę nutkę, albo musielibyśmy gdzieś tam kciuk podwijać, kombinować, a to już jest z kolei bardzo nieergonomiczne. Pamiętajmy o tym, że palcowanie powinno być tak ułożone, żeby po pierwsze nasza ręka się nie męczyła, po drugie, żeby miała jak najkrótszą drogę, chociaż to nie zawsze jest prawdą, ale załóżmy, że jak najkrótszą drogę między poszczególnymi dźwiękami. No i po trzecie, żeby móc wypracować pewną pamięć mięśniową tutaj, prawda? Bo y, możemy sobie zrobić oczywiście coś takiego, ale ciągle będziemy musieli sobie patrzeć na tą klawiaturę, a chodzi o to, żebyśmy mogli grać um, czasami nawet bez kontaktu wzrokowego. Więc tutaj w tym przypadku zmieniliśmy palce po to, żeby móc sięgnąć wszystkie, wszystkie klawisze, prawda? Czyli mamy A, A, G. Idziemy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery. Dla wszystkich początkujących, jeżeli nie ma palców nad nutkami, to znaczy, że pozycja nutek się nie zmienia, prawda? Pozycja palców dłoni się nie zmienia, czyli każdy palec ma swoją, swój klawisz i nie przesuwamy dłoni ani w prawo, ani w lewo. Idziemy dalej. Zobacz, tutaj mamy pierwszy palec, zmiana na drugi. Dlaczego? Już staramy się przewidywać, patrzymy na następne nutki, co się dzieje, a następna nutka to jest C, prawda? Czyli musimy sobie wygospodarować jeden dodatkowy palec, żebyśmy mogli to C po prostu nacisnąć. Doskonale! I to jest pierwszy poziom, prawda? Na pierwszym poziomie uczymy się czytać, uczymy się um, wydobywać poszczególne dźwięki z pianina i uczymy się pewnej koordynacji między prawą a lewą e, ręką. Idziemy do poziomu drugiego. Poziom drugi to jest obserwacja i korekta. Ci, którzy korzystają z naszego kursu Akademia Pianina, wiedzą, że na pierwszym poziomie mamy kilka tonacji, tam mamy przeróżne piosenki, tam mamy również podpisane palcowanie, tam również tłumaczę Wam na wideo, dlaczego korzystamy z takiego, a nie innego palcowania, czy można mieć palcowanie alternatywne i jak wybrnąć, jeżeli pomylimy się w palcowaniu, a jest na to kilka sposobów. Dobrze, na poziomie drugim, kochani, obserwacja i korekta. To jest taki moment, że zaczynamy już grać trochę piosenek ze słuchu, natomiast palcowanie jeszcze nie do końca nam perfekcyjnie wychodzi i tak ma być, ponieważ pierwsze yy, zagrywki, pierwsza, pierwsze zagranie danej melodii to jest pewna obserwacja, czyli zaczynamy grać po to, żeby mieć pewien punkt wyjścia, który potem korygujemy. Ok? Zwróćmy uwagę na to. Mamy tutaj piosenkę Urodziny Ryszarda Rynkowskiego, bardzo fajna piosenka. Zagram Ci najpierw całość, a potem zobaczymy, co by się stało, gdybyśmy zmienili palcowanie. Ok?
Dobrze, no i teraz załóżmy, że widzimy ten utwór po raz pierwszy. Co robimy? No zaczynamy grać, prawda? A potrzebujemy jeszcze zagrać dwa dźwięki do góry, prawda? Brakuje nam palców. Dobra, wracamy z powrotem i zaczynamy korektę. I tutaj prawdopodobnie wykorzystamy mm, grę albo diatoniczną, albo chromatyczną i tam uczyliśmy się na przykład grać w taki sposób, prawda? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Widzimy bardzo wyraźnie, że często ten kciuk będziemy podwijać pod, yy, pod trzeci palec, prawda? Dlaczego tak jest? W moim yy, artykule na blogu podaję taki przykład. Wyobraź sobie, że biegniesz przez łąkę i ta łąka nagle zostaje przedzielona przez strumyk. Możesz albo przeskoczyć, albo wykombinować coś innego, żeby przeskoczyć przez ten, pokonać ten strumyk, prawda? Ale w obu tych przypadkach zmarnujesz bardzo dużo energii. Co możesz zrobić? Możesz wykorzystać mostek, który jest postawiony tuż obok. Jeżeli przebiegniesz przez niego, to w zasadzie nawet nie zauważysz, że pokonałeś rzekę. Kciuk bardzo często jest takim mostem i pomostem między dźwiękami. Kciuk nam pomaga zmienić pozycję dłoni, czyli przesunąć ją z jednego miejsca klawiatury do drugiego. I tutaj to właśnie możemy wykorzystać. Zobacz. Pa, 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 zawijamy. Pa, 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 pa. Dwa, trzy, cztery, raz i dwa i trzy i cztery i znowu to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, raz i dwa i trzy i cztery i, prawda? Idziemy sobie do drugiej linijki i tutaj raz i dwa i. Tutaj widzimy, że mamy duży skok. Jak byśmy to mogli skorygować? Na przykład pam, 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 prawda? Czyli wejście piątk, yy, na piątkę po to, żeby przybliżyć ten kciuk do tej nutki tutaj. Jeżeli mamy małe dłonie, to nam to bardzo pomoże. Jeżeli mamy średnie, tak jak moje, albo duże, to jest nam wszystko jedno, ale dla małych dłoni może to bardzo pomóc. Ok, idziemy sobie dalej. I tutaj uwaga! Obserwujemy, że dalej nie mamy już wyższej nutki, więc tutaj możemy sobie wskoczyć na przykład na piątkę. Nie musimy, ale możemy. Pam, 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 pam. Pam, pam, pam. I mamy piękne palcowanie dobrane poprzez obserwację i korektę. Nie bójcie się, nie wstydźcie się tego, że popełniacie błędy w palcowaniu, bo to jest punkt wyjścia, dzięki któremu możemy stawać się po prostu lepsi i udoskonalać nasze nasze palcowanie. Jednym z przykładów jest życzenie. Ja pamiętam, jak jako mały brzdąc po raz pierwszy uczyłem się życzenia, gdzieś tam zasłuchałem, bardzo chciałem go grać, no to zaczynałem grać tak.
Prawda? Dopiero mój nauczyciel powiedział mi, że nie, nie pierwszym, drugim palcem i nagle stał się cud. Zobacz. Wszystko jest pod palcami. Nie trzeba się w ogóle męczyć z żadnymi przeskokami. Jedna drobna zmiana robi naprawdę dużą różnicę. I to jest drugi etap. I trze- na trzecim etapie, na trzecim poziomie dokładamy już emocje. To jest taki moment, kiedy, e, kiedy gramy i po pierwsze myślimy o tym, co będzie za chwilę w melodii, po drugie skupiamy się na emocjach, czyli w jaki sposób możemy przeżyć, nie tylko zagrać, ale przeżyć piosenkę, którą gramy. Które dźwięki chcemy zagrać głośniej, chcemy je podkreślić, które dźwięki chcemy zagrać ciszej, na bazie których będzie, będziemy stanow- które będą nam stanowić pewne, pewne tło, prawda, dla, dla pozostałych dźwięków. Gdzie chcielibyśmy przyspieszyć, gdzie chcielibyśmy zwolnić, żeby przytrzymać naszego słuchacza troszeczkę w niepewności. Piękne to jest i to jest najfajniejsza rzecz z całej gry na pianinie, bo wywołując emocje, sami je przeżywamy. Tu mamy prostą zagrywkę z piosenki Lubię kiedy pada deszcz Tomka Szweda. Kapitalny kawałek, polecam Wam bardzo gorąco, żeby sobie posłuchać. I ona brzmi mniej więcej tak. Prawda? I tutaj już się zastanawiam, co ja z tym utworem mogę zrobić. Już nie zwracam uwagi na palcowanie, bo palce same mi się niemalże układają. Już nie zwracam uwagi na akordy, bo akordy też mi się często, gęsto same układają, jeżeli nie są zbyt skomplikowane, albo jeżeli mam już to wyćwiczone. Zwracam uwagę na to, jak zagrać pięknie. I tego też uczymy Was w, w naszych kursach, nie tylko w Akademii Pianina, ale również w, w kursie akompaniamentu, w kursie Chord Shells, a także w ostatnim produkcie, który wydaliśmy, kurso książki, gdzie mamy pięć piosenek bardzo znanych, bardzo fajnych, wystylizowanych na walca z kilkoma poziomami trudności. Każdy znajdzie coś dla siebie. To wszystko, kochani, w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się spodobał, dajcie koniecznie kciuka w górę, a my widzimy się następnym razem. Cześć!